W dzisiejszym materiale zapraszam Was na kolejnych antagonistów z Blok Ekipy. W dzisiejszym odcinku wystąpią takie postacie jak Tiger Bonzo czy Wujek Stiopa, a oprócz nich przedstawię Wam jeszcze kilka innych ciekawych postaci. Społecznik o imieniu Marcin to postać epizodyczna z serialu. Raczej młody mężczyzna o włosach rudego koloru. Jest niezbyt sympatyczną i dość irytującą osobą. Społecznik, podobnie jak Rudy, jest uzależniony od donosicielstwa. Wraz z Bastianem patrolował ulicę Grochowa w ramach Straży Obywatelskiej. Wiadomo, że w przeszłości stawiał wszędzie tabliczki z napisem nie deptać trawników, nawet na murawie piłkarskiej, aby potem móc wzywać policję. Pod koniec odcinka został pobity przez kołacinę. Stefan to epizodyczna postać serialu. Pracuje on jako ochroniarz w supermarkecie Lidl. Jest on zatrudniony prawdopodobnie na czarno jako ochroniarz w supermarkecie. To podstarzały mężczyzna, ma prawdopodobnie 50 lat na karku. Pracuje wraz ze swoim bratem, najczęściej na nocnych zmianach. Debiutuje w odcinku 73, gdzie próbuje przy pomocy gazu łzawiącego zatrzymać szerszenia. Pojawia się on następnie w kilku kolejnych odcinkach, najczęściej kiedy akcja zahacza o sklep Lidl. Stefan jest służbistą. Uważa, że każde, nawet najmniejsze przewinienie należy zgłaszać do zarządu sklepu lub do policji. Uważa się za stróża prawa, mimo że jest tylko zwykłym ochroniarzem. Ma do brata pretensje o takie błahostki, jak choćby urwanie paru kulek winogron lub spanie w czasie pracy, zamiast pilnować parkingu przez monitor. Z tego co wspomina jego brat, ich ojciec był funkcjonariuszem milicji obywatelskiej. Sztukmistrz Krzysiek, epizodyczna postać serialu Blok Ekipa. Jest iluzjonistą, który wykorzystuje swoje umiejętności do kradzieży. Postać pojawiła się w 7. odcinku serialu. Według piosenki zespołu Bracia Figo Fagot, Krzysiek pochodzi z Białegostoku. Przybył do Warszawy, by poprawić swój status materialny. Iluzjonista posłuchał ojca i skończył szkołę cyrkową z wyróżnieniem. Prowadzi własne pokazy. Ma prosiaka Vesuvio, którego przebiera za tygrysa. Oprócz pracy w cyrku zajmuje się też okradaniem ludzi z wykorzystaniem hipnozy, do której używa bardzo cienkich linek. Mimo to żałuje, że podążył ścieżką cyrkowca. Słoniu to postać epizodyczna z odcinka 84.
Prawa ręka Okonia z Mielna. Gdy próbował ze swoim pomocnikiem Frankensteinem dać nauczkę ziomeczkom za napad na swojego szefa, został zaatakowany przez rozjuszonego dzika. Swój przydomek dostał najprawdopodobniej dzięki wielkiemu nohalowi. Jako broni używa najpopularniejszej wśród polskiej patologii, czyli kija do baseballa. Tiger Bonzo pojawia się w odcinku 39, gdzie zostaje pobity przez Spacona. W akcie zemsty wzywa Kobrę, aby ta go broniła. Podczas walki okazuje się, że jego żona jest cyborgiem, którego w finale odcinka haker wysadza w powietrze. Po skończonej walce Bonzo odchodzi spod klubu, jednak informuje on Wojtasa, że zhakował mu samochód. Przez niego szerszeń może odpalić dopiero wtedy, gdy kierowca wytrzeźwieje. Tiger został przedstawiony w świecie Blok Ekipy jako totalny idiota i gbur. Wyzywa wszystkich i uważa się za lepszego. Można wywnioskować, że postać ta jest utalentowanym specem od elektroniki. W końcu stworzył on cyborga Kobrę. Bonzo znany jest też ze swojej twórczości w nurcie hip-hop. Według kilku teorii jest on upośledzoną osobą bądź totalnym wariatem. Wieśniak z Raszyna. Wieśniak ten jest lokalnym cwaniakiem w Raszynie. To łysy dresiarz z silnie owłosioną klatką piersiową. Nie lubi klubu Legia Warszawa i jego kibiców, więc prawdopodobnie kibicuje Polonii. Przyjeżdża do stolicy swoim Audi, aby podrywać miejscowe dziewczyny. Do walki wręcz nabiera garść piachu, aby spotęgować efekty pobicia. Dzięki temu udało mu się dwukrotnie znokautować Spacona. Zostaje jednak pokonany przez Wojtasa i Wala. Wojciech Jaruzelski to polski polityk i dowódca wojskowy, działacz komunistyczny, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, minister Obrony Narodowej oraz prezydent RP. W serialu generał Jaruzelski pojawia się jako osoba zmartwychwstała w odcinku 223, gdzie do tej pory spoczywała pod kopą Cwila. Wówczas generał jest zły na chuliganów, którzy otworzyli mu sarkofag, więc zaczyna strzelać do nich z broni laserowej. Został pokonany podstępem, gdy Walu odbił jego pociski lustrem. Kiedy padł, wezwał swoich żołnierzy, którzy zadymili bursztynową komnatę gazami bojowymi. Wujek Stiopia, epizodyczna i antagonistyczna postać z serialu Blok Ekipa. Jest on prawdopodobnie szefem rosyjskiej mafii, bądź osobą wysoko postawioną w jej hierarchii. Wujek Stiopa pojawia się w odcinku 86, gdzie wraz z Artiomem dokonuje egzekucji na mężczyźnie, który przeleciał jego kobietę. On i Artiom postanowili pozbyć się jego ciała poprzez wrzucenie do rzeki, przy której Spacon, pan Wiesio i wujek Edek urządzali wędkarską popijawę.
Stiopa i Artiom przyłapali ich, jak obserwowali z ukrycia. Gangster miał zamiar ich rozstrzelać, jednak pojawienie się Suma i pożarcie przez niego wspólnika sprawiło, że przerażony uciekł z nad rzeki. To bezlitosny i złowrogi członek rosyjskiej mafii. W przeciwieństwie na przykład do Rudego czy Cieślaka, jest całkowicie pozbawiony skrupułów i przez to o wiele bardziej niebezpieczny. Postać ta pojawiła się wcześniej w filmie Sum tzw. Olimpijczyk, starszej produkcji Bartosza Walaszka. Według wujka Edka rosyjska mafia wrzuca trupy do rzeki, wabiąc większe mięsożerne ryby. Złodziej pojawia się w odcinku 219. Przebrany za świętego Mikołaja, kradnie biały rower z balkonu na pierwszym piętrze, wchodząc po kablu na ścianie. Później dowiadujemy się, że został złapany przez policję. Rower, który kradnie złodziej, jest taki sam jak rower Rudego z odcinka 118. Złodziej wchodził na balkon, wspinając się po kablu. Jest to najprawdopodobniej nawiązanie do popularnego filmu Jestem Hardcorem. Złodziejka zadebiutowała w odcinku 179. Jest to jednocześnie jedyny epizod z jej udziałem. Jest to młoda kobieta o ładnej twarzy, krótkich włosach, zgrabnej figurze i dużym biuście. Powyższe atrybuty wykorzystuje do oszukiwania i okradania. Sposób jej działania jest następujący. W klubach i barach sama podchodzi do mężczyzn, stawia drinki i namawia na seks. Skłania swoją często pijaną ofiarę, aby poszli do jej mieszkania. W nocy, gdy mężczyzna śpi, złodziejka zabiera jego cenne i drogie rzeczy, po czym wychodzi, a słuch po niej ginie. Pierwszą ofiarą złodziejki był Wojtas. Chłopak po serii niepowodzeń w Sexplosion uległ jej natychmiast. Lecz gdy rano okazało się, że stracił telefon, laptop, portfel i łańcuszek, nie było mu już wesoło. Następną ofiarą był Spacon, a na samym końcu okradziony został Valo. Jak widać, złodziejka jest niezwykle skuteczna, skoro nawet mózg ekipy jej uległ. Jeżeli dotrwałeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści złodziejka.